Siema, Szpeku!
Siema majster, co tam?
Co jest, mordo?
A co ma być? W sklepie byłeś?
Nie.
A gdzie? Na zakupach?
Gdzie? Jak w sklepie nie byłem, to jak na zakupach?
To gdzie byłeś?
Ale się zmieniło.
Nie od razu inaczej.
Kurwa, człowieniu. Co tam za gnojówę smarujesz znowu?
Kocie szczyny.
Co?
Kocie szczyny.
Czemu?
Podobno dobrze gruntują ten, powierzchnię.
A nie żuberek?
Nie słyszałeś? Nie! Na polu włosów.
O człowieku. Poleciałeś grubo, widzę, kurwa, z tematem.
Dobra, majster, przesuń się.
Kurwa, czekaj, bo muszę pokazać swoim, kurwa, widzom, jak, kurwa, odpierdalasz fuszerkę.
No ktoś musi kurwa tu pierdolić, nie?
No.
Żeby klient był zadowolony.
Kurwa, to jeszcze podłoga ci została tylko.
No bo teraz zacznę podłogę kłaść, zagruntuję sobie, niech to przesnie, wiesz.
Kurwa, pa.
Co? Od kurwa! Widziałeś?
<laughs> Już, kurwa, dawno nie piłeś, mówię, kurwa. Teraz trzeba flaki przepierdolić, kurwa, tym, nie? Żuberkiem w końcu.
Ale miałem taką ciutkę,
Jaką?
że pojechałeś do sklepu.
Skąd wiedziałeś?
A, taką ciutkę miałem. Mówię, za długo kurwa tu się nie ma, majster.
<laughs>
Mówię, coś jest nie tak. Nie rozumiesz.
I wjechał, kurwa, żuberek.
Kurwa, człowiek.
To je to, nie? Kurwa, ale żeś poszedł z tematem. Kurwa, na raz żeś wychlał? O, i zagruntuj żuberkiem, ta? Elegancko. Dobra robota.
Teraz to tam.
Dobra, jadę dalej. Nara.
Nara. Ale przyjedziesz na parę?
Jo. Cicho.
To nie. No tylko
Lekcji uprawnień.
Pierwszych powojennych.
Różańcowych dzieci z udziałem.
Włączyłem ci radio, Szpeku, kurwa, bo smutno miałeś.
No dzięki, majster.
O, idziesz już z podłogą.
No.
Kurwa, co za sztynk zjebany. Pa, i podchodzę i działa. Elegancko, ty.
No kurwa, widzisz, moje się robi.
Opłacało ci się, kurwa, żuberka kupić, ty.
No, masz drugiego może?
Kurwa, za tą robotę to dostaniesz dzisiaj z sześć.
O kurwa.
Dobry plan?
No. Muszę się dobrze postarać chyba, nie?
No musisz, kurwa.
Przyjewka przyjedzie, to wiesz.
Jebniesz do końca dzisiaj to?
No.
A jak wyjdziesz?
Przez okno.
A jak okno zamkniesz?
Nie będę zamykał.
Nie?
Nie.
A jak ktoś się wpierdoli, ci płytki zerwie?
A kto to mówi? Kto mówi, że ja do domu pojadę?
Aha.
W ten sposób robię.
To inna sprawa.
No.
Farelkę masz?
O właśnie, widzisz?
Styropian ci rzucę.
O. Balot, balot wełny, żebym się miał czym nakryć. To będzie dobra opcja.
Gdzie masz, kurwa, te żubry? Idę, mam w samochodzie, ci przyniosę, kurwa.
O kurwa. Dobry pomysł. Jakbyś mógł, to byś przyniósł.
No idę. Zobacz, Szpeku, kurwa, obiad.
O kurwa.
Kurwa. Trzymaj.
No daj! Porządku też macie.
No, już odpiłeś pół, kurwa.
Bo pierwszy znalazłem.
Co?
Bo znalazłem w samochodzie.
Nie, to kurwa lepszy jesteś jak pies na trufle, kurwa. <laughs>
To wszystko weź, wyczuwam, nie? Człowieku.
O, ale tu pizga, kurwa, zamknij to okno jebane. Nie jest ci zimno?
Nie.
Weź to, kurwa, zamknij, bo w samym przeciągu stoję, kurwa. Weź sobie wytrzyj.
Fuga?
No, kiedy fugujesz? Czy już...
Chciałbym już od razu, ale wiesz, że to nie da rady, nie?
Czy już fugowałeś?
Dzi dzisiaj?
<laughs>
Ja. Troszeczkę.
Tam na ścianie widzę chyba fugowałeś, co?
Troszeczkę.
<laughs>
Troszeczkę. O, tu, tu zobacz, jak ładnie wyszło, widziałeś?
No, pierwsza klasa, kurwa.
No, człowieniu. Kurwa mać.
Co? Kombinerki?
Kombajnery. Bez kombajnerków nie da rady.
Poziom masz?
Musi być.
Żeby pralka prosto stała chyba.
Bo jak będzie krzywo stała, to będzie tańcować, kurwa, po całej łazience. <laughs> Wiesz jak jest.
Jest oko?
Elegancko. Będzie widać?
No jest, kurwa, coś tam.
Coś ci będzie, nie?
No tak już nie zobaczę, bo nie będę właził.
Jest. Wszystko się majster zgadzać musi. O kurwa.
Najgorsze wcinki, co?
Jo. Schodzi też dobrze z tym, nie?
Przejebana sprawa. Bym ci jakiegoś pomocnika do wcinek dał, ale to popierdoli kurwa więcej tych płytek niż to warte.
Ja takie rzeczy wolę sam robić, wiesz o tym?
No ja wiem. Laser wokół, kurwa.
Tak jest. Gdzie ty kurwa jesteś tu?
Szmaciura.
Szmaciura musi być.
<laughs>
Widziałeś?
No ładnie, kurwa. To dzisiaj mówisz do dwudziestej trzeciej i koniec.
Wiesz, chciałbym jak najwięcej dzisiaj zrobić, nie? Wiem, bo mówię tutaj. No. Tutaj, tak? Widziałeś? Co się kurwa robi?
No to zobaczymy, jak ta wcinka będzie pasować.
Wątpisz?
I co po robocie?
No po robocie, majster, która jest godzina do chuja, no nie wiem.
dziewiętnasta piętnaście.
No po robocie jestem. Ile to kurwa będę pracował? Przy sobocie?
Wyjebane, nie?
A ja. Gdzie ty kurwa jest?
Co tam kurwa grzebiesz? Jakiś test pewnie będziesz robił nowy. O kurwa.
Mm, to coś muszę kurwa napić, no. A takiego chuja jeszcze się nie rozpiąłeś?
W końcu. W końcu coś wjeżdża konkretnego.
Wilk.
Wilk?
Mhm.
Wygrałeś?
Aha. <laughs> Talon. Talon w porządku.
Widziałem, coś kupowałeś. My się pytali twoi widzowie, czy coś testujesz nowego. Widziałem, że coś kurwa tam wybierałeś.
Trochę mnie zdziwiło. Nie wiem, czy będzie widać.
Drugą mańką. Druga mania. Czy to ta mańka? Nie, ta dobrze.
Łańska wódka.
Łańska.
Nie wiem, czy będzie widać pro, pro, te promile.
Promile?
No, widać? Zobacz.
Nie widać, ale ampery widać. czterdzieści.
A no jo.
<laughs>
No elegancko.
Kurwa. A pojemność jaka?
sto mililitrów.
O, to nie oszukana.
A wziąłem z tego względu, patrzę czterdziestka, no to kurwa.
Czterdziestka.
czterdzieści promil.
Amper, czterdzieści amper.
No, widziałeś?
No.
czterdzieści amper.
Kurwa to.
sto mililitrów.
To nie jest żadne badziewie, to jest piękna sprawa.
No mówię, dlatego wziąłem, a nie trzydzieści siedem i pół procent.
To dla kobiet w ciąży takie, kurwa.
Ampera. No to co?
Próbuj tego sztynksu, kurwa.
Nie będę się rozczulał.
Nie ma co się rozczulać.
Tylko ma, maestro, ja się boję, wiesz czego? Jak, jak, jak wtedy po tej wódce ten...
Nie wiem. Że ryj wykrzywi.
Ja.
Nie, no to nie była tania, to może kurwa nie wykrzywi.
No dobra.
Odkurzacz.
Raz się żyje.
Ja pierdolę.
Wow.
Powiedz.
No.
To przy weekendzie byś polecał, kurwa?
A jak ty?
Taką seteczkę łańskiej?
Mo możliwa jest jeszcze.
To co, nie jest zła.
Kurwa. No siedem?
Mordę nie wykrzywiło?
Nie.
No to jak kurwa mordy nie wykrzywiło, to jest w porządku.
No to chyba kurwa tak od czasu do czasu taką czterdziestkę. Nie?
Hmm?
Ampera?
To co, idziemy szpeku kurwa jeszcze do sklepu?
Pierdolnąć? Jo, no czekaj, jeszcze półeczku idziemy do sklepu. Czekaj. O. Pamiętajcie, szpony w górę. Jak najwięcej szponów bym was poprosił.
O! Dużo oglądacie, a mało szponów dajecie.
O właśnie, to, to mnie trochę męczy. Subskrybujcie nasz kanał na YouTube. Komentarze piszcie.
I będzie wszystko si.
Dokładnie. I wszyscy będą zadowoleni.
To co?
Zobaczycie.
To do jutra wtedy.
Na razisko.
Jutro wrzucamy następny.
Nara.
Nara, cześć.